Dzisiaj wrócimy nieco do początków mojego kanału, ponieważ zajmiemy się znowu tematem strzelania na, powiedzmy, dosyć długie dystanse, jak na kaliber dwadzieścia dwa L R. Zapraszam na materiał. Mój karabinek w dwudziestce dwójce osiągnął tak naprawdę prawie końcową fazę swojego rozwoju. Mam jeszcze pewien pomysł na niego, ale to jak uda mi się to zrealizować, to jak najbardziej zrobię o tym osobny materiał. Często pytacie, jak najlepiej przystosować karabinek dwadzieścia dwa L R do takiego strzelania, powiedzmy, parasnajperskiego. Ja się nie czuję w tej kwestii absolutnie ekspertem, ale kilkoma takimi uwagami się dzisiaj z wami podzielę. Ja mam generalnie zamontowaną dosyć tanią optykę. Ta luneta jest generalnie w zasadzie dedykowana na wiatrówki, ale jak najbardziej do karabinków w kalibrze dwadzieścia dwa L R takie lunety będą wystarczające. Moja luneta posiada zmienne powiększenie od trzech do dziewięciu i uważam, że przy strzelaniu z tego kalibru to jest absolutnie wystarczające. Myślę, że nie ma co się pchać za bardzo w lunetę o powiększeniu powyżej dwunastu, bo po prostu nic to nam więcej nie da. Niestety luneta za nas i za nabój sprawy nie załatwi i to, że będziemy widzieli ogromny cel, wcale nie oznacza, że w niego trafimy. Tak samo uważam, że nie ma co szaleć z wielkością obiektywu. Ja mam obiektyw czterdziestomilimetrowy. Tak w skrócie ta średnica obiektywu odpowiada za jasność lunety, czyli jak jasno ona będzie generowała obraz. I uważam, że jeżeli nie zamierzacie strzelać gdzieś tam po nocach czy w jakimś kiepskim oświetleniu, to taki obiektyw czterdziestomilimetrowy da radę. Są takie pokusy, żeby kupować jakieś wielkie obiektywy, ale tak naprawdę jedyna różnica, jaką odczujecie, to po prostu stan waszego portfela. Także wydaje mi się, że nie ma co ładować nie wiadomo jakich pieniędzy w optykę do tego typu karabinka. Jakaś przyzwoita luneta, powiększenie. Jeżeli stałe, to powiedziałbym, że przynajmniej sześć, jeżeli zmienne, to jest wie-, to jest wiele lunet, y, z zakresem powiększenia od trzy do dziewięciu, trzy do dwunastu. Myślę, że tego typu optyka jak najbardziej tutaj w tym, w takim karabinku da radę. Zdecydowanie najwięcej pytań a propos wyposażenia takiego karabinka dotyczy tego elementu, czyli dwójnogu bipodu. Generalnie powiem tak, bipod ma spełniać jedną funkcję, po prostu ma podtrzymywać przednią część karabinka, żebyśmy nie musieli angażować drugiej ręki do podtrzymywania przodu, tylko żebyśmy sobie mogli lepiej ustabilizować po prostu karabinek z tyłu. Więc ja mogę powiedzieć, że absolutnie nie trzeba wydawać nie wiadomo jakich pieniędzy w bipod. Śmiało możecie kupować jakieś chińskie podróbki A S G, zwłaszcza do tego typu karabinka, z którym, no umówmy się, nie będziecie raczej się gdzieś tarzać w błocie, nie, bę-, nie będzie on narażony na jakieś nie wiadomo jakie siły, tylko typowo będzie spełniał w takim karabinku rolę podporową. No to możecie sobie pozwolić na jakiś bipod za sto pięćdziesiąt złotych, naprawdę będzie to fajna opcja. Kilka rzeczy a propos bipodu, na które bym Was uczulił. To chyba po pierwsze i najważniejsze, żeby bipod Pozwalał na swobodny ruch karabinka wokół osi podłużnej broni. Żeby nie było to na sztywno zablokowane. Ja akurat mam taką możliwość, że sobie mogę ten ruch zablokować i w tym momencie nie przechylę karabinka albo przechylę go z dużym trudem. Według mnie jest to ważne pod tym względem, że dopóki strzelacie na jakiejś twardej powierzchni, czy tutaj ze stołu, tak jak ja przed chwilą karabinek przystrzeliwałem, no to za bardzo nie ma problemu, bo generalnie no to wszystko będzie w miarę wypoziomowane. Ale jeżeli strzelacie na terenie bardziej naturalnym, tak jak ja za chwilkę będę strzelał, no to może się zdarzyć, że będziecie mieli jakąś górkę, gdzieś tam będzie kawałek ziemi nasypany i trudno wam będzie wypoziomować karabinek, używając jedynie regulacji na nóżkach, zwłaszcza że akurat nawet w moim bipodzie ta regulacja nie jest płynna, tylko ona jest stopniowa. No to wlazłem na moje stanowisko strzeleckie i będziemy strzelać tam. A cel jest tam. Ta czerwona blacha. Trochę za nisko. Wieje dzisiaj niestety strasznie, także zobaczymy, co w ogóle z tego wyjdzie. Ale mam nadzieję, że trochę trafię. Tego dzisiaj niestety przez ten wiatr zbyt precyzyjnie tego karabinka nie ustawię. Ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. Uwaga, strzelamy na dwieście trzydzieści metrów z dwudziestki dwójki.
One eternity later.
Trafienie. <laughs> Uff. Teraz tylko to powtórzyć jeszcze kilka razy i będzie dobrze. Mam nadzieję, że... Nie wiem w sumie, czy to było słychać. Mam nadzieję, że to będzie słychać i nie będziecie mi, mi musieli wierzyć na słowo. Wybaczcie, już nie podłączam mikrofona zewnętrznego po prostu, bo w takich krzakach siedzę, że jak jeszcze miałem się z kablem tutaj pierniczyć, to bym po prostu nie wytrzymał.
Trafienie! <laughs> Uff. Naprawdę to wymaga niezwykłego skupienia, ale radość z trafienia potem jest niesamowita. I to jest bliskość z naturą. Kur... To jest bliskość z naturą właśnie, to jest piękno strzelectwa. O kurde, nie trafiłem. To pewnie przez kamerę zamontowaną na lufie. Tak naprawdę przy tym kalibrze każdego dnia, jak jesteście na strzelnicy, to musicie przestrzelać karabinek na nowo tak naprawdę, no bo tutaj każda jakaś zmiana wilgotności, trochę wiatr z której strony będzie znacząco wpływał na punkt trafienia po prostu. Ale naprawdę jak się tym trafi na dwieście trzydzieści metrów, to słuchajcie, radość jest niesamowita. No i kolejne trafienie. I znowu pięknie. Wiecie, co jest niesamowite w tym strzelaniu? Pocisk ma prędkość wylotową lekko powyżej prędkości dźwięku, więc no tak uśredniając, pocisk dwieście metrów leci niecałą sekundę, a potem dźwięk z prędkością dźwięku wraca do was, więc tak naprawdę to, czy trafiliście, czy nie trafiliście, słyszycie na takim dystansie po około dwóch sekundach. Już strzeliliście, da się po prostu już zamek otworzyć i dopiero wtedy słyszycie to brzdęknięcie o blachę. Dlatego gdyby ktoś się jeszcze wahał, czy do takiej parasnajperskiej zabawy kupować sobie coś większego, czy może jednak ta dwudziestka dwójka wystarczy, No to absolutnie, żeby się pobawić i też no na dosyć imponujące dystanse, no bo dwieście dwadzieścia metrów to już jest kawałek, czy tam gdzieś dwieście trzydzieści, no powiedzmy tutaj nie jestem w stanie aż tak precyzyjnie zmierzyć. Naprawdę, naprawdę dwudziestka dwójka daje radę, a satysfakcja trafienia z takiego kalibru w taki cel jest nieporównywalnie większa niż gdybyście to strzelili, nie wiem, dwa dwa trzy czy trzysta osiem. No i co jeszcze mogło zwrócić waszą uwagę? To, że sprawiłem sobie taką oto nakładkę na kolbę. Nakładkę wykonała dla mnie firma Simon Shooting Solutions. Z tego co wiem, jest to póki co firma jednoosobowa. Po prostu pewien strzelec kiedyś poszukiwał takiego rozwiązania na miękką nakładkę, może z jakimś wzorem. Nie znalazł tego, więc postanowił w Polsce zacząć produkować takie rzeczy. Według mnie pomysł jest bardzo ciekawy, zwłaszcza że wpadła na niego osoba z naszego środowiska strzeleckiego. Nakładki oferowane są w różnych kształtach. Możecie zamówić sobie nakładkę zupełnie bez żadnego wzoru, z jakimś wzorem z katalogu oraz, tak jak ja to zrobiłem, nakładkę na zamówienie. Link do tej firmy, do tego człowieka, który wykonuje takie nakładki, znajdziecie w opisie. Czy takie coś to jest jakaś rewolucja światowa i w ogóle produkt pierwszej potrzeby dla każdego strzelca? Uważam, że zdecydowanie nie. Aczkolwiek jeżeli ktoś szuka jakiegoś sposobu na personalizację broni, a niekoniecznie chciałby się decydować na coś tak trwałego jak jakiś, jak jakiś grawerunek w częściach metalowych, czy jakiś motyw w drewnie, którego po prostu nie da się usunąć, to taka naklejana nakładka myślę, że jest bardzo fajną opcją. Bo tak jak mówię, ona przychodzi tak naprawdę jak taka duża naklejka i trzeba ładnie po prostu odtłuścić powierzchnię, do której chce się taką naklejkę przykleić. Przykleja się po prostu i naprawdę mocno się tego karabinka trzyma. Generalnie na pewno większy sens praktyczny takie nakładki będą miały w strzelbach czy w karabinkach na naboje silniejsze energetycznie, gdzie znacząco będą poprawiały komfort przy, przy odrzucie broni. Aczkolwiek jako taki motyw ozdobny i też poprawa komfortu przy długim leżeniu z tego karabinka, ja sobie w coś takiego zainwestowałem i póki co jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy jak z trwałością, ale naprawdę uważam, że pomysł jest bardzo dobry. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam na kolejne. Zapraszam też do zaglądania na Facebooka, Instagrama. Tam też często wrzucam po prostu jakieś takie mniej może obszerne ciekawostki, ale też warte zajrzenia. Jakieś nowe pomysły na materiały, czy dzielę się jakimiś moimi spostrzeżeniami. Także zapraszam Was do zaglądania na pozostałe media społecznościowe. Dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wspierają rozwój kanału. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.